A zobaczcie, a może jednak, a może jednak, haha, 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 ha. a jednak, a jednak, siemano, siemano, cross. zobaczcie to, zobaczcie ten kros. zobaczcie co się dzieje, Tomasz Kopyra jest u mnie, Tomasz Migdałek jest u Tomasza Kopyry, Co to się jest. stało w tym momencie, to jest historyczny moment. Da, ja myślałem, że w Poznaniu to zrobimy, ale. Eee, no nie wyszło w Poznaniu, ale zobacz. Ja się zbliżyłem do ciebie troszkę tutaj, milicz i proszę, jest i się udało, ale to nie oznacza, że się w Poznaniu nie uda, albo gdzieś indziej. Na WFDP. Oczywiście. No, są możliwości. Ile masz widzów? Eee, teraz mi tu nie pokazuje, 36. A ja na 153. No widzisz, ale jak na twoje rekordy, to i tak jest. Tak... Wiesz co? No, tak bo ja za słabo zareklamowałem. Za słabo ale... zareklamowałem. Tak, bo nawet nie wrzuciłem w postu, nie? Aha, ale. Miło spotkać. Co tam miłos, spotkać? Już, Już piłem. Piłem szery Sezona. I co? Fajny. Wieniacar mówi, że zdziczał. Zdziczał. Zdecydowanie zdziczał. E, I im dłużej się go piło, tym bardziej wychodziły wiśnie. Natomiast Pils, powiem Tobie, so, bardzo dobry. Jak, bardzo jak bardzo dobry. po 46 km. to stwierdziłem, że no. najlepszy Pils w życiu. Tak, zbyt. powiem Tobie, że bardzo dobry. Bardzo dobry Pils. Genialny. Więcej takich Pilsów w polskim krawcie. Zdecydowanie. Więcej takich Pilsów. Pils pilsu. is new. Pils is new IPA. Pierce i z New Weepa. dokładnie tak. Wasze zdrowie! Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam również widzów, Tomka. Pozdrawiamy wszystkich. Beer connecting people! Beer connecting people, dokładnie tak. Po raz pierwszy historyczny moment. I, i tylko operatorzy się cieszą, ze zużywanych pakietów. Stało się. Stało się. Stało się. Widzieliście?